Dobrze, zazwyczaj jest, zazwyczaj jest dużo miejsca.
Kiedy korzystujesz z pociągami? Zawsze mam.
Zawsze mam miejsce, jest przestrzennie, czysto, bardzo dobra atmosfera.
Pasażerowie Kolei Wielkopolskich podróżujący na trasie Poznań-Krzyż nie mają powodów, by narzekać. Ale na innych trasach znalezienie miejsca bywa już sporym wyzwaniem. Dziś zaprezentowane zostały cztery nowe elektryczne pociągi, które, przynajmniej częściowo, mają rozwiązać ten problem.
Badania z ostatnich miesięcy pokazywały, że podróżni chcą więcej miejsca w pociągach i więcej pociągów. I to jest krok, aby zbliżyć się, bo gdybyśmy policzyli wszystkie miejsca siedzące dzisiaj w tych czterech pojazdach, to jest około tysiąc miejsc dodatkowych, które się pojawią.
Nowe pięcioczłonowe elektryczne pociągi z rodziny Elf dwa mają zapewnić wyższy komfort jazdy pasażerom podróżującym najbardziej obciążonymi liniami.
To jest kwestia trasy do Leszna i Rawicza, to jest kwestia trasy do Zbąszynka, no i Gniezno oczywiście, bo Gniezno jest tą linią chyba najbardziej obciążoną i tam będziemy je dedykowali.
Nowe pojazdy ruszać będą również do Kłodawy. Pierwszy z nich odjechał dziś o godzinie jedenastej pięćdziesiąt jeden. Koleje Wielkopolskie zapowiadają, że oprócz wprowadzenia na tory pojemniejszych składów pracują także nad zwiększeniem częstotliwości kursowania pociągów.
Pracujemy nad rozkładem jazdy. piętnastego grudnia to jest kolejna zmiana i tam pojawi się więcej pociągów. Ograniczeniem jest pojemność stacji Poznań Główny i możliwość wjazdu.
Według eksperta problem braku miejsc w pociągach kursujących po najkrótszych trasach aglomeracji poznańskiej można rozwiązać również w inny sposób.
Jedyną alternatywą jest zwiększenie pojemności składów. Niekoniecznie ich wydłużenie, ale również na przykład stosowanie składów piętrowych, jak to y, czynią Koleje Mazowieckie.
Koszt zakupu zaprezentowanych dzisiaj czterech nowych pociągów to około sto pięćdziesiąt milionów złotych. Kamil Kluj, Puls Dnia.